Siemanero, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, słuchajcie, pokażę wam grilla, którego sobie kupiłem, grilla gazowego. Ja zawsze byłem przeciwnikiem grilli gazowych, słuchajcie, ale stwierdziłem, że to jest szybki sposób, żeby sobie roz-, zrobić grilla i, i jest to zdrowiej generalnie. Oczywiście nie rezygnuję z grilla węglowego. O nie, nie, co to, to nie, za, za bardzo lubię smak pieczonego mięska, gdzie czuć swąd palonego mięsa, że tak powiem, i ten dym cały. <clears throat> Aczkolwiek, no byłem kiedyś przeciwnikiem grilli gazowych, ale jak widzicie, no wszystko się zmienia, ja też się zmieniam. Sorry za moje łapy oczywiście. No jestem brudny, no wybaczcie mi. Ale i tak będę składał grilla, więc jest. Tak właśnie, będę składał grilla. Będę składał grilla, bo kupiłem takiego, wiecie, większego. Ja mam dużą rodzinę, więc potrzebuję większego grilla, więc grillek jest tutaj, jak widzicie, się nazywa o tak. Offsley model O F S L cztery jeden. Tak wygląda. Zaraz będziemy go rozpakowywać. Jest ciężki jak jasna cholera, więc troszeczkę mi to zajmie, więc zaczynam. Wypę-, będę go składał na dworzu i zobaczymy, jak to działa. Słuchajcie, schowałem się przed deszczem, bo kurczę, takie niebo natchłynęło, że rozpakuję sobie to wszystko w samochodzie. Pokażę wam, co jest w zestawie. Co my tu mamy? Sorry za ten dźwięk, ale sąsiad kładzie polbruk i sobie tam ubija, ale zaraz powinien przestać. Kratka. O Boże, każda pierdółka pakowana, kurde, w osobny ten. Jest jakaś masakra. O Boże. Jakieś takie kratki z oznaczeniem F jeden. Zaślepki. Hmm. Klamra to zapewne do spinania butli z gazem. I tu mamy jakieś takie, nie wiem co to jest. I to chyba są jakieś boki. Żeby was nie zanudzać tymi pierdołami, rozpakuję wszystko i dopiero wam pokażę, co tam jest. Mamy drugi dzień, bo wczoraj niestety nie dałem rady, bo pogoda, jak widzicie, no dzisiaj jest fajna, a wczoraj zaczęło tak lać. Co chwila lało, przestawało, lało, przestawało. Mówię, nie, nie ma sensu. Robimy to dzisiaj, więc kończymy dalej. Wczoraj, jak widzieliście, rozpakowywałem wszystko i mamy te oto podzespoły. Jakieś taka płytka, tutaj mamy półeczkę z palnikiem. Takim zwykłym, wiecie, możecie sobie czajnik nastawić. Tu jakieś tacki, kółeczka. No, wszystkie elementy. Teraz bierzemy instrukcję i zobaczymy, jak to się składa. Jest instrukcja, kniga dosyć duża, zestaw Hany Montany, <laughs> zestaw śrubek i tych różnych pierdół. Wiecie, bo to jest takie Lego dla starszych chłopców. Dobra, by film nie trwał wieki, zrobimy to w timelapsie.
No żona, komentuj.
Sam zakomentuj.
No to skończony. Maszyna skończona. Tu jest magnesik. No, to się tak nie dobra. Ręka. Przejdź dookoła, pokaż, jak tam fajnie wygląda. Tutaj mamy palniczek. Butlę żeśmy fajnie podłączyli, pokaż. Butla nie wchodzi, wchodzi maksymalnie piątka. Ale jedenastka też wejdzie, jak widać. Sam grillofon waży sześćdziesiąt pięć kilo. Także bydle nie do wywrócenia, nawet z tą jedenastką niepasującą. W ogóle strzela? O, pali się. A, elegancko się pali. Dzisiaj będziemy grillować, także, także przetestujemy go w boju. No co? Jak wam się podoba? Dzieciary?
Ładnie, to będziemy sobie zupki na wakacje.
Klapen.
Tata, będziemy sobie...
Jakaś zupki chińskie na grillu, tak. Super.
Ale nie, mi trochę się podoba.
Termometr. Nie tak blisko, bo ona GoPro ma problemy z tym.
Mi trochę.
Co trochę.
No tak, się podoba, no bo tam...
Dzieciaki stwierdziły, że to jest na ten, na dodatkowe mięsko, zapasowy. <laughs> Elegancko się można położyć, nie? Nie ruszaj.
A czemu to nie miało kółek? Czemu?
No, także bydle niemiłosierne. Dzisiaj będziemy testować. Misiu, podoba ci się?
Na kółkach będzie jeździć.
Tak, na tych kółkach z hamulcem. Ruszt żeliwny. Patrzcie, tutaj można nawet sobie wyciągnąć i woka położyć, którego też mamy zresztą.
Ale duży.
Kupiliśmy, nie?
Mhm.
Ale duży.
Jeżeli, jeżeli nie gada, jak ja mówię, że włosy jesz lizakiem.
Następny się wyrżnął.
Ten, to, to się nie dziwię. Także ruszt składany, będziesz miała żona dużo mycia.
Sam się wyrżnął.
Ja? Ja tu jestem Master Chef. Ma, Master Chief, czy jak to się tam nazywa? No, tu są może gotowe mięsiło.
Grillman.
Ja jestem grillman. Grilla obsługuję tylko ja.
A to? A to po co?
Wyjdź. Wyjdź.
Ale to po co?
Tu się kładzie mięsko już upieczone. Żeby się nie piekło, tylko żeby się podgrzewało. O, źle podgięte, denerwuje mnie to. Przygiąłem w drugą stronę, dobra, nieważne. No.
No to dla ciebie nie za wysoko.
I tak to wygląda. A teraz Master Chef gotuje.
O, robi!
Odpaliłem tylko dwa palniki te. Jak tam nasze pieczyste. Look this. No piecze się wyśmienicie. To mi się podoba.
Tak, albo
Przepraszam za hałas, ale sąsiad szaleje z palnikiem. A tam się pali, widzicie?
są takie
Piękna rzecz.
Zaraz będziemy konsumować. Ta żona. To jest to. Marcelek se usiądzie. O! Ta żona zapierdziela, malując ścianę. Super, tak ma być. A ja czekam na grilla i zaraz będę jadł. <laughs> Zaraz mnie farbą rzuci. Mmm. Patrzcie na to. Ze śliweczką, szaszłyczek, kurczaczka. Mmm, boczuś. Sosik czosnkowy do tego. Jemy. A reszta wygląda tak. Grill się spisał wyśmienicie. Grillek już zjedzony był wyśmienity, jak zwykle w kuchni Marcina. Chciałem wam pokazać swoją nową zabawkę w ogródku, jaką mam. Będę ją, będę ją używał, bo sprawdziła się wyśmienicie. A na dzisiaj to już będzie wszystko. Zasubskrybuj kanał, daj łapeczkę w górę. Koniecznie kliknij w dzwoneczek, będziesz powiadamiany o każdym kolejnym filmie pojawiającym się na moim kanale. A my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!